Droga, która dla Wielkopolski, dla Górnego Śląska, potem Opolszczyzna, Wielkopolska i Pomorze Środkowe jest drogą niezwykle ważną. Bardzo się cieszę, że w nowym Krajowym Programie Budowy Dróg, który opiewa na blisko 300 miliardów złotych, mamy środki na skompletowanie wszystkich odcinków tej drogi. Droga S11 od Kołobrzegu jeszcze bardziej na północ przez Koszalin, Bobolice, Szczecinek i potem w Wielkopolsce Piła, Chodzież, Oborniki Wielkopolskie, Poznań i dalej na południe Jarocin, Pleszew, Ostrów Wielkopolski, Ostrzeszów, Kępno i właśnie przez Opolszczyznę aż do Tarnowskich Gór i Pyrzowic. To niezwykle potrzebna droga, droga, dzięki której tutaj ta południowa część Wielkopolski na styku z Opolszczyzną, niedaleko Dolnego Śląska, województwa łódzkiego, będzie miała znakomite położenie logistyczne, znakomite położenie transportowe. Każdy kilometr tej drogi to kilometr nowych możliwości. To nowe możliwości przyciągania przedsiębiorców, przedsiębiorców z Polski, ale oczywiście także zagranicznych przedsiębiorców, którzy tworzą miejsca pracy. W tej Polsce powiatowej, gminnej miejsca pracy to podstawowe założenie Polskiego Ładu. Chcemy ich w założeniu utworzyć razem z przedsiębiorcami i z pracownikami ponad 500 tysięcy w najbliższych latach. Program inwestycyjny, program inwestycji infrastrukturalnych to jeden z filarów Polskiego Ładu. Ja często rozmawiam z samorządowcami, którzy aż nie mogą uwierzyć, że tych pieniędzy jest tyle na inwestycje. Tak, szanowni państwo, naprawione finanse publiczne spowodowały, że mamy dużo większe możliwości pozyskiwania kapitału z rynków finansowych, tworzenia specjalnych rezerw budżetowych w sektorze finansów publicznych, plus oczywiście środki unijne, one jak najbardziej także się przydają. I to dzięki temu w najbliższych kilku latach kolejne setki kilometrów dróg, tysiące kilometrów dróg modernizowanych, tworzonych od nowa, poprawią komfort jazdy kierowcom, ale także poprawią środowisko i przede wszystkim to, co cieszy mnie tak bardzo, zwiększą perspektywy rozwojowe, poprawią szanse na rozwój społeczny, na wzrost gospodarczy w tych powiatach, tych gminach, gdzie ten rozwój jest z dawna oczekiwany. Cieszę się bardzo z tego. Chciałem podziękować bardzo mocno i osobiście parlamentarzystom z Wielkopolski, z Prawa i Sprawiedliwości, którzy tutaj są ze mną licznie dzisiaj. Pani, tak od prawej strony patrząc, pani Angelice Możdżanowskiej, która jest europosłem, pani Katarzynie Sójce, oczywiście jest pani minister Marlena Maląg, pan Jan Mosiński, Jest pan Artur Ławniczak i oczywiście nasi działacze samorządowi, którzy bardzo mocno zabiegają o to, żeby nie tylko te wielkie drogi, ta wspaniała, na której tutaj kawałku stoimy, jako obwodnicy Kępna, ale także te drogi dojazdowe, te drogi powiatowe, gminne, wojewódzkie, 100 dodatkowych obwodnic, które w szybkim tempie są tworzone, żeby one wszystkie składały się na jak najlepsze perspektywy rozwojowe dla tych pięknych okolic, dla województwa, dla regionu i dla całej Polski.
Dziękuję, panie premierze. Proszę o zabranie głosu sekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury Rafała Webera.
Dziękuję bardzo, panie premierze, szanowni państwo ministrowie, państwo parlamentarzyści, panie wojewodo, szanowni państwo samorządowcy, szanowni państwo wykonawcy i zamawiający. Każdy nowo oddany kilometr drogi szybkiego ruchu to ogromna wartość. My mówimy, że droga klasy A czy klasy S ma wartość drogocenną. Przede wszystkim wzmacnia i powiększa bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Po takich drogach jeździ się płynniej, wygodniej, bardziej komfortowo. No ale też, tak jak pan premier podkreślił, to też bardzo duża wartość gospodarcza. To podniesienie wartości danego terenu, danego miejsca, danego regionu, przez które drogi szybkiego ruchu przebiegają. Jeżeli mówimy o tym odcinku drogi ekspresowej S11, czyli o takiej naturalnej obwodnicy Kępna, to musimy powiedzieć o dostępności transportowej dziesiątek firm meblarskich, które tutaj są od dekad, można powiedzieć, od bardzo dawna zainstalowane. Tutaj mamy do czynienia z takim prawdziwym zagłębiem meblarskim. Możemy podziwiać te działalności gospodarcze i to, jak bardzo mocno się rozwijają. Ja jestem przekonany, że spójna, wygodna, komfortowa komunikacja dróg szybkiego ruchu przyspieszy jeszcze ten rozwój. Tutaj w okolicy Kępna mamy do czynienia już z węzłem dróg szybkiego ruchu. Kilka kilometrów dalej S11 krzyżuje się z drogą ekspresową S8. Także dostępność komunikacyjna wszystkich tych, którzy z tym miejscem wiążą swoją przyszłość, od dzisiaj jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. A tak jak pan premier Mateusz Morawiecki wspomniał, dzięki środkom zabezpieczonym w ramach Rządowego Funduszu Budowy Dróg Krajowych pozostałe fragmenty drogi ekspresowej S11 zarówno w kierunku Górnego Śląska, jak i w kierunku północnej Wielkopolski, a następnie środkowego Pomorza zostaną wykonane. Procedujemy w tej chwili decyzje środowiskowe, tak jak na odcinku w kierunku Olesna, czy budujemy w zasadzie już 20-kilometrowy odcinek obwodnicy Olesna. Kolejne dokumenty Przedprojektowe są przygotowywane, także ten proces inwestycyjny jest rozkręcony na maksa. Co bardzo ważne, środki finansowe są przygotowane i wtedy, kiedy będziemy gotowi, te środki finansowe będziemy uruchamiać. Chcę bardzo gorąco podziękować wszystkim tym, którzy doprowadzili do tego szczęśliwego finału. Mówiąc o tym fragmencie S11, możemy powiedzieć, że zostaje ona udostępniona przed czasem. Umowny kontrakt określał mniej więcej połowę września jako datę udostępnienia tego odcinka drogi, natomiast już od dzisiaj kierowcy będą mogli z niej korzystać. Pokazuje to ogromną sprawność wykonawcy, polskiej firmy, firmy Intercor, która niespełna 2 lata temu rozpoczęła tę inwestycję i tak jak mówię, przed czasem ją zakończyła. Gorące podziękowania dla wykonawcy, dla wszystkich pracowników, dla podwykonawców, dla tych, którzy nadzorowali tą inwestycję, bo naprawdę to, że zostaje ona oddana do użytkowania przed czasem w tak trudnych okolicznościach inwestycyjnych, z jakimi mieliśmy do czynienia przez ostatnie miesiące, przecież epidemia COVID-19 nie pomagała, a wręcz przeszkadzała, ale właśnie i wykonawcy, i Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad doskonale sobie z tą sytuacją poradzili, dzięki czemu możemy oddawać drogi szybkiego ruchu i w tym roku, i w przyszłym, i w kolejnych latach. Dziękuję również Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad za prowadzenie tej inwestycji. Za ten konkretny odcinek odpowiadał opolski dyrektor wraz ze współpracownikami. Kolejne, tak jak powiedziałem, są przygotowywane czy to przez wielkopolskiego dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, czy przez śląskiego. Naprawdę praca idzie pełną parą. Czekać tylko na decyzje środowiskowe, uruchamiać środki finansowe, które zostały zapewnione na wniosek pana premiera Mateusza Morawieckiego w rządowym programie budowy dróg krajowych i autostrad, realizować i cieszyć się z tych dróg, bo naprawdę ich wartość jest nieoceniona.